Miłka Skalska, witam Państwa i zapraszam na najnowsze informacje z regionu. Czuwaj w Legionowie. Przez trzy dni zuchy i druhowie śpiewali i stosowali sztuki magiczne. Dziś zakończył się trzeci ogólnopolski festiwal piosenki harcerskiej Wiosenne Czarowanie. Laureaci wystąpili w koncercie finałowym.
Bez piosenki nie ma harcerstwa. Druhowie śpiewają wszędzie.
Na zbiórkach, na ogniskach obrzędowych, na festiwalach, w wolnej chwili.
Od trzech dni grali i śpiewali na ulicach, placach Legionowa, ale przede wszystkim w sali koncertowej, gdzie rywalizowało ze sobą ponad trzydzieści zespołów. Uczestnicy festiwalu prezentowali dwa utwory. Jeden nawiązywał do żeglarstwa.
Jury oceniało, broń Boże, nie to, czy ktoś śpiewa, czy fałszuje, czy, czy warsztat aktorski, ale oceniało tą naszą harcerską sprawność, to czy się porwie publiczność, czy
Ta sztuka udała się między innymi harcerzom z Łomży, Legnicy i Lublina oraz zuchom z zespołu Szalone Dzieciaki z Wrocławia.
Dla nas jest taka nasza pasja, którą y, pielęgnujemy i o nią dbamy, żeby móc się pokazać innym.
Nagrodę publiczności zdobyła druhna Ula z Legionowa.
Ten festiwal i ta atmosfera, ja myślę, że nie tylko mnie, ale bardzo, bardzo dużo osób nauczyło śpiewać i grać i w ogóle ruszać się na scenie. I takiej śmiałości nabraliśmy w tym wszystkim i takiej odwagi.
Legionowski festiwal staje się coraz bardziej popularny wśród harcerskiej braci.
Pierwsza edycja miała, trwała w ciągu jednego dnia, druga edycja dwa dni, trzeci dzień, trzeci festiwal trzy dni. A czwarty? Myślę, że staniemy przy opcji trzech dni.
Ale organizatorzy myślą o zmianie terminu. Jest już za to znany temat czwartego wiosennego czarowania w Legionowie. Będzie to wyznanie Kocham Bieszczady.
Harcerskim Czuj, czuj, czuwaj kończymy Kurier Mazowiecki w niedzielę dwudziestego maja. Dzień na Mazowszu i w stolicy podsumujemy o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Spotka się z Państwem Marzena Perdion. Dobrego wieczoru. Do zobaczenia.